Ta praca, którą w tej chwili wykonuję, a pracuję na rzecz rozwoju regionu z wykorzystaniem tych możliwości, które przynoszą nam środki pochodzące z Unii Europejskiej, to jest coś w rodzaju takiego zwieńczenia moich dotychczasowych aktywności. Zaczynają się uruchamiać pokłady wiedzy, które gromadziły się przez lata i to zarówno na uczelni technicznej, cała moja wiedza i wykształcenie techniczne okazuje się być w tej chwili bardzo przydatne. Także praca w samorządzie lokalnym w mieście, w urzędach administracji centralnej, w Ministerstwie Zdrowia, Finansów, przy reformie administracyjnej w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów i w końcu w uczelni ekonomiczno-humanistycznej. Ten dorobek właściwie angażuje w tej chwili w to, co można nazwać rozwojem regionu. Trzeba powiedzieć, że mimo że to jest wielka przyjemność, bo mieć poczucie, że wykonuje się pracę, którą się lubi i do której się ma przynajmniej minimum niezbędnych kompetencji, to jest ogromna przyjemność i w życiu to się nieczęsto trafia, nieczęsto zdarza. Z tego powodu można powiedzieć, że z punktu widzenia zawodowego jestem człowiekiem spełnionym i szczęśliwym.
Marszałek Hibner, jak to kobieta, twardy charakter, żelazny charakter, jak królowa Elżbieta, królowa Anglii, wie, co robić i jak robić, żeby sprawy, którymi się zajmuje, były dobrze zarządzane.
Ja regeneruję się poprzez płodozmian, to znaczy wynajduję sobie inne zajęcia, które powodują zmiany mojej aktywności. Bardzo trudno mi jest zrelaksować myśli, chociaż trenuję jakieś takie stany bezmyślności, relaksacji, nie przejmowania się niczym. Przychodzi mi to z wielką trudnością, no ale czasami się udaje. I muszę powiedzieć, że to są momenty, kiedy no przede wszystkim jestem w przyrodzie. To zdecydowanie mnie relaksuje. Także to, co jest dla mnie w tej chwili dostępne, to krótkie wypady rowerowe. Zwłaszcza jak się robi ciepło, siadamy z mężem na rower i objeżdżamy w zależności od pogody, czasu, którym dysponujemy i pomysłów, które nam przychodzą. Zwiedzamy otoczenie aglomeracji łódzkiej, najbliższe miejsca, które warto zwiedzić. I to jest rzeczywiście taki rodzaj zajęcia, który powoduje, że jak zsiadam z roweru już po na przykład dwudziestu kilku czy 30 kilometrach, to już jestem tak zmęczona, że mi się nie chce o niczym myśleć. Również lubię zasłuchać się w dobrą muzykę, bo to też pomaga oderwać się od takich bieżących problemów. Coraz bardziej denerwuje mnie muzyka rytmiczna.
A coraz chętniej lubię posłuchać muzyki klasycznej. Natomiast niestety rzadko mam okazję, ale jeżeli trafia mi się dobry koncert w filharmonii, to muszę powiedzieć, że to jest taka sytuacja, w której można się zasłuchać i zapomnieć o tym, co na bieżąco.
Jest bardzo pracowita, bardzo kompetentna. Bliżej ją znam od ponad półtora roku, bo razem współpracujemy w zarządzie województwa. Naprawdę mogę powiedzieć wiele dobrego o naszych wzajemnych relacjach. No a jeśli chodzi o zakres obowiązków, które ma przydzielone, to wywiązuje się naprawdę w sposób bardzo odpowiedzialny, kompetentny. No i również na co dzień zgłasza zarządowi i marszałkowi wiele interesujących pomysłów.
Liczba stron i tekstów, które muszę przeczytać po to, żeby być na bieżąco ze swoimi obowiązkami zawodowymi, powoduje, że mam coś w rodzaju drukowstrętu. Po prostu gdy wracam do domu, to na ogół uzupełniam zaległe lektury z prasy codziennej, tygodników, a także fachowych opracowań. I jeżeli biorę do ręki już coś innego, to po prostu po półtorej strony zasypiam. Także zdarza mi się, że biorę na urlop beletrystykę, ale też nie jest to powieść. Dochodzi do tego również buszowanie po internecie, ponieważ bardzo się przy tym relaksuję. Po tylu latach pracy w takim kociołku, jakim jest polityka, staję się coraz bardziej tolerancyjna dla ludzkich poglądów, słabości, zachowań. Natomiast rzeczywiście pewne typy postaw, zwłaszcza w życiu publicznym, trudno toleruję. Nie znoszę agresji w wypowiedziach. Nie znoszę efekciarstwa polegającego na tym, że bardzo często spotykam się z wypowiedziami, których jedynym celem jest to, żeby komuś przyłożyć, mówiąc kolokwialnie. Nie znoszę poszukiwania rozwiązań na zasadzie kontrastu. Jak ktoś mówi białe, to jego interlokutor natychmiast musi powiedzieć czarne. To do niczego nie prowadzi.